Cześć, z tej strony Alicja. Dzisiaj chciałabym Wam przybliżyć troszkę mój kurs przyspieszony do nauki języka niemieckiego. Pokażę Wam, jak wygląda kurs od środka. Jestem na mojej stronie internetowej www.alicjamochnal.pl. Klikam Platforma kursowa i kieruje mnie do platformy kursowej i tutaj właśnie możecie kupić jeden z kursów. W mojej ofercie znajdziecie kurs rozszerzony do nauki języka niemieckiego, kurs przyspieszony oraz praktyczny kurs języka niemieckiego dla pracowników i studentów logistyki. Dzisiaj opowiem Wam o kursie przyspieszonym. Po zakupie kursu dostaniecie na maila dane do logowania, login i hasło. Ja w tym momencie jestem już zalogowana, dlatego nie muszę tego robić i przechodzę od razu do panelu. I te moje kursy stworzone są na takiej platformie kursowej. I tutaj właśnie już jesteśmy na tej platformie. Teraz powiem Wam, dla kogo jest kurs przyspieszony. Więc kurs przyspieszony tworzyłam z myślą o wszystkich, którzy znaleźli się w sytuacji, w której muszą jak najszybciej nauczyć się języka niemieckiego. Co to znaczy? Czyli na przykład dostałeś pracę w Niemczech i musisz szybko nauczyć się podstaw lub idziesz na rozmowę kwalifikacyjną i chcesz błyskawicznie odświeżyć sobie najważniejsze rzeczy. To właśnie ten kurs jest dla Ciebie, ponieważ on zawiera tylko podstawowe zasady gramatyki, a przede wszystkim najważniejsze zwroty i wyrażenia, które pomogą Wam zacząć się komunikować w języku niemieckim. Przy tworzeniu tego kursu towarzyszyły mi trzy zasady: prostota, użyteczność i praktyka. Teraz pokażę Wam, jak wygląda kurs. Składa się on z 7 lekcji. Jest wprowadzenie, zakończenie i karta odpowiedzi. I tak, pokażę Wam teraz przykładową lekcję. Na przykład lekcja czwarta. Lekcja czwarta składa się z takich podkategorii jak słownictwo części ciała, słownictwo dom, najczęstsze zwroty i wyrażenia w języku niemieckim, słownictwo kolory, która jest godzina oraz ćwiczenia. No i pokażę Wam przykładową lekcję, na przykład słownictwo dom. I zobaczcie, w każdej lekcji macie wypisane słówka do nauki, przykłady, które pobudzą Waszą wyobraźnię i pozwolą Wam lepiej zrozumieć aktualnie omawiany materiał.
Do każdej lekcji znajdziecie nagranie wraz z wymową. Słownictwo dom, die Garage. Garaż. Dodatkowo przygotowałam dla Was fiszki. Fiszki można sobie pobierać, zapisywać, drukować, czyli możecie sobie to pobrać na telefon, na komputer. I tak wyglądają fiszki. To wszystko z myślą o Was, żeby było Wam się łatwiej uczyć, żebyście mogli się po prostu łatwiej uczyć. Oczywiście do każdej lekcji są również ćwiczenia. O, zobaczcie jeszcze, tutaj jest cała zawartość kursu, czyli cały spis treści, lekcja pierwsza i te wszystkie podkategorie, lekcja druga, trzecia, czwarta i tak dalej. Co jeszcze znajdziecie w moim kursie przyspieszonym? Ano podstawowe odmiany, odmiany czasowników. I tutaj postaram się Wam pokazać jakiś przykład. Odmiana czasowników regularnych w języku niemieckim. I tutaj teoria, czyli jak odmieniać czasownik. W tym przypadku akurat czasownik machen. I oczywiście dodatkowo, oprócz tego, że widzicie, jak zapisać dane słowo, to nagranie do wysłuchania.
Odmiana czasowników regularnych w języku niemieckim. Większość czasowników.
Również przygotowałam dla Was nagrania wideo. Czas przeszły perfekt. Tutaj macie teorię, oczywiście przykłady, wyjątki, a tutaj nagranie wideo.
Cześć kochani, witajcie, z tej strony Alicja. A co dzisiaj na tapecie? Czas przeszły perfekt.
Teraz pokażę Wam, jak wyglądają ćwiczenia. Na przykład lekcja trzecia. Klikamy sobie w ćwiczenia i tutaj widzicie, już nam się otwiera plik. Ja to zrobiłam w PDF-ie, bo też chciałam, żeby dla Was było prościej, żebyście mogli sobie to pobrać i być może wydrukować. I tutaj macie ćwiczenia do lekcji trzeciej przygotowane. Na przykład ćwiczenie pierwsze brzmi: proszę przetłumaczyć na język niemiecki. Latem mam urodziny. I tutaj musicie jakby sobie przypomnieć, o czym się uczyliście. Ćwiczenia są różne. Zdarzają się ćwiczenia ze słuchu, ćwiczenia, kiedy trzeba układać zdania, kiedy trzeba napisać słówka. Są też ćwiczenia kreatywne. Na przykład rozejrzyj się dookoła I nazywaj przedmioty, które Cię otaczają po niemiecku. Na przykład die Blume kwiat. Jeżeli trafisz na rzecz, której jeszcze nie znasz, to poszukaj jej znaczenia w słowniku. Koniecznie zapisz te słówka. Także widzicie, ćwiczenia są różnorodne. Chciałam, żebyście mocno pracowali i utrwalali materiał. A na końcu znajdziecie kartę odpowiedzi. Karta odpowiedzi, już Wam pokazuję, jak to wygląda. I tutaj do każdej lekcji, do każdego ćwiczenia znajdziecie odpowiedzi. I na przykład ćwiczenie pierwsze było: proszę napisać o sobie. I tutaj odpowiedzi. Pokażę Wam jeszcze, jak wyglądają ćwiczenia ze słuchu. O, tutaj mamy ćwiczenie ze słuchu.
Ćwiczenie ze słuchu. Zadanie polega na wysłuchaniu nagrania i odgadnięciu wypowiadanych cyfr. 26.
Tak wygląda kurs przyspieszony. Zapraszam Was do zakupu. Jeżeli macie jakieś pytania, być może jeszcze po tym nagraniu, to oczywiście zapraszam Was do kontaktu. Postaram się odpowiedzieć na wszystkie pytania. W jaki sposób zadawać mi te pytania? Możecie pisać na Facebooku w wiadomości prywatnej, na YouTubie pod filmami albo po prostu na maila kontakt@alicjamochnal.pl. Dziękuję Wam za dzisiaj i pozdrawiam. Do usłyszenia.